Cześć, tu Wiktoria. Z uwagi na panującą sytuację niestety nie możemy odwiedzić Was w przedszkolu, ale wychodzimy z inicjatywą i nagrywamy Wam bajkę. A ja z chęcią Wam ją opowiem. Bajka nosi tytuł O zdrowym trybie życia. Dawno, dawno temu, jak to w bajkach bywa, żył książę, co żony poszukiwał. Książę ten zdrowo się odżywiał i sportu używał. Lubił skakać, biegać, grać, a po wszystkim prysznic brać. W sąsiednim królestwie księżniczka mieszkała, która telewizję ciągle oglądała, chipsami się objadała, a o sporcie nawet nie myślała. Gdy 18 lat skończyła, papierosy w dużych ilościach paliła, kawę bez umiaru piła i od tłustych potraw nie stroniła. Przynieś mi chipsy, Jadwisiu, bo właśnie się skończyły, a ja już chodzić nie mam siły. Księżniczka nie wiedziała, że dużo błędów popełniała, a na dodatek ładnie nie wyglądała, bo o siebie dbać nie umiała. Ale mimo, że się źle odżywiała, to dobry charakter miała. W królestwie księcia dla odmiany w zakresie odżywiania panowały odmienne zasady. Tu ludzie o siebie dbali, dużo owoców i warzyw jadali, papierosów nie palili i dużo ćwiczyli. I dzięki temu długo i zdrowo żyli. A książę, jak już wiecie, szukał żony w całym świecie. Wróżka mu przepowiedziała, że jego żona będzie wspaniała i dobry charakter będzie miała. Lecz jeden warunek spełnić musi. Tę oto suknię na siebie narzucić. Janie kochany, dziś księżniczkę z sąsiedniego królestwa poznamy. Przygotuj poczęstunek, którym ją przywitamy. Jadwisiu, podaj no mi jeszcze papieroska, bo złożyć wizytę u księcia to rzecz nieprosta. Witaj, pani droga. Zapraszam cię w moje progi. Zasiądź przy stole i poznaj zwyczaje moje. O, cóż ja widzę? Owoce, warzywa. Czy to u was jedzenie się nazywa? Tak, księżniczko droga, jadam ich dużo, bo zdrowiu służą. Papierosów nie palimy, bo o zdrowym życiu myślimy.
Ja zdziwienia nie kryję, bo u nas się inaczej żyje i szybko tyję. Dowód na to mam tu, ale basta mu. Od dziś, gdy do domu wrócę, ćwiczyć będę. Wieść to dla mnie wspaniała, gdyż wróżka mi przepowiedziała, że moja żona będzie wprost doskonała. Ale jeden warunek spełnić musi. Tę oto suknię na siebie narzucić. Weź, księżniczko, tę suknię w prezencie, może to przyniesie mi szczęście. Gdy ją nałożysz, me serce otworzysz. Jadwisiu, od dziś zajdą u nas wielkie zmiany. Po pierwsze, się nie objadamy. Po drugie, dużo ćwiczymy, a papierosów w ogóle nie palimy. Księżniczka księcia pokochała. Dla niego życie zmienić chciała i suknię przywdziać postanowiła, a ponadto dla wszystkich być miła. Teraz ponownie odwiedzimy księcia. On na pewno o nas pamięta. Witaj, księżniczko. Och, jaka zmiana! Zechciej teraz zostać mą żoną. Szukałem cię całe lata. Dziś to dla mnie będzie zapłata. Drogi księciu, byłabym skłamała, gdybym ciebie poślubić nie chciała. Jak to w bajkach bywa, puenta jest szczęśliwa. Książę z księżniczką zdrowy tryb życia prowadzili. Dzięki temu długo, długo żyli.